Afery z odwołaniem Technoparady ciąg dalszy. Prezydent Łodzi ogłosił referendum w tej sprawie. Czas pokaże, że łodzianie Technoparady będą chcieli, ale i tak się nie odbędzie.
Swoją decyzję Kropiwnicki ogłosił podczas specjalnej konferencji prasowej zwołanej w trybie pilnym. Powiedział dziennikarzom, że w najbliższy poniedziałek i wtorek odbędzie się quasi-głosowanie.
Trzy organizacje wyraziły swój ostry protest przeciwko organizowaniu przemarszu techno przez ulice miasta Łodzi. Jednocześnie trzy inne organizacje wystąpiły do mnie z protestem przeciwko zakazowi takiego przemarszu. W tej sytuacji postanowiłem zwrócić się do mieszkańców naszego miasta z prośbą o opinię.
Każdy uczestnik referendum otrzyma kartę z pytaniem, czy parada techno powinna odbyć się na ulicach miasta Łodzi. Prawo głosu ma każdy dorosły łodzianin i uczniowie szkół ponadpodstawowych.
Mam nadzieję, że łodzianie wezmą udział w tym zasięgnięciu opinii. Ja zamierzam również w tym głosowaniu wziąć udział.
Prezydent zapowiedział dziś, że uszanuje każdy wynik quasi-referendum.
Jeżeli łodzianie rzeczywiście sobie życzą przemarszu techno przez ulice miasta Łodzi, to będą tę przyjemność mieli.
Punkty referendalne będą rozstawione w sześciu miejscach ulicy Piotrkowskiej. Wyniki quasi-referendum poznamy prawdopodobnie w najbliższą środę.
dwadzieścia lat temu były jeszcze sklepy na Piotrkowskiej. Próbowano zmienić godziny otwarcia placówek handlowych na Pietrynie.
Prezydent Łodzi chce zmienić obowiązkowe godziny otwarcia sklepów na Piotrkowskiej. W tej chwili powinny one być czynne od dziesiątej do osiemnastej. Według projektu uchwały sklepy otwierane mogły być o dwunastej, a zamykane o dwudziestej. Nowe prawo obowiązywałoby w stosunku do sklepów przemysłowych, a nie obejmowało sklepów spożywczych, kiosków, domów handlowych i restauracji. Prezydent chce zmienić godziny otwarcia i zamknięcia placówek handlowych na wniosek kupców.
Kupcy twierdzą, że największy napływ nabywców i największe zainteresowanie zakupami mają w momencie, kiedy powinni zamykać sklepy. Że właściwie bardzo wielu łodzian dokonuje zakupów wracając z pracy do domu lub też po powrocie do domu, kiedy stwierdzają, że czegoś w lodówce, czy też nie w lodówce, ale właśnie w szafie brakuje.
To, że sklepy obowiązkowo musiałyby działać od dwunastej do dwudziestej, nie oznacza możliwości wyjścia poza te ramy czasowe. Na zmianę w godzinach otwarcia sklepów musi się zgodzić Rada Miejska w Łodzi.
Nasi strażacy najlepsi na świecie. Najlepsi w ratownictwie wodnym.
Arkadiusz Bilski i Adam Markiewicz są strażakami z dziesiątej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej. Uczestniczyli oni w zakończonych dwa tygodnie temu w Barcelonie Mistrzostwach Świata w ratownictwie wodnym. Reprezentacja polskich ratowników wywalczyła tam pierwsze miejsce.
Trudno było, konkurencja była duża. Reprezentacje z Włoch, z Austrii dużą, dużą, duży poziom reprezentowały.
Podczas specjalnego pokazu na pływalni Anilany pokazywali techniki wyciągania z wody tonących, holowania do brzegu zmęczonych pływaków. A jak powinniśmy zachować się nad wodą?
Picie alkoholu nad wodą nie jest dosyć bezpieczne. Co widać, no, nie można skakać do wody, której się nie zna, na główkę.
Mamy nadzieję, że słowa najlepszego ratownika na świecie uzmysłowią wszystkim, że z wodą nie ma żartów.